Możemy powiedzieć, że ostatecznie to prawodawca rozstrzyga, decyduje, kto jest, a kto nie jest podmiotem prawa w danym systemie prawnym i że te decyzje są w jakimś stopniu arbitralne. No bo tak jak prześledzimy historycznie systemy prawne, no to z całą pewnością możemy powiedzieć, że były takie systemy prawne, w których nie wszyscy ludzie posiadali podmiotowość prawną. Tak? Byli niewolnicy, którzy byli pozbawieni tej podmiotowości, pozbawieni w związku z tym uprawnień. No a z drugiej strony możemy też przywołać przykłady nieoczywistych bytów, które posiadają bądź posiadały osobowość prawną, nie wiem, jakieś fundacje, korporacje, jednostki samorządu terytorialnego. To jest dla nas całkowicie normalne, prawda, że posiadają osobowość prawną.
Statki, jeszcze statki. Są nieoczywiste. <laughs>
Oczywiście, oczywiście, tak? To jest znana historia z tym, że amerykańskie sądy federalne wypracowały chyba XIX-XX wiek, nie? Mniej więcej to się działo, taką linię orzeczniczą, zgodnie z którą statkom przyznano osobowość prawną. One miały prawo zawierania kontraktów, ponosiły jakąś odpowiedzialność za szkody, które wywołały. No właśnie, no i tak zmierzam tylko do tego, że jak to wszystko zbierzemy, te wszystkie sytuacje zbierzemy razem i uznamy, że w tych przypadkach rzeczywiście mieliśmy do czynienia z podmiotowością, to czemu mielibyśmy mieć jakikolwiek problem z uznaniem podmiotowości w przypadku obiektów przyrody?